Dobrze, a co w wypadku, gdy... No mamy tu, są to trzy odrębne oddziały. I y, tu jest osłona, tak?
Tak, to jest teren, który zapewnia osłonę, tak?
Tak.
Em, w przypadku tego oddziału, ponieważ znajduje się on wewnątrz terenu, jest zapewniona osłona.
Tak.
Czyli on ma zapewnioną osłonę, może rzucić test na osłonę po ostrzale. W przypadku tego oddziału, on stoi za osłoną, nie stoi na terenie osłony. E, żaden e, przedmiot, teren, e, element terenu nie zastawia mu widoczności, a więc nie ma zapewnionego testu osłony. Czyli jeżeli do niego strzelimy, to nie będzie mógł rzucić takiego testu.
Aha, rozumiem.
W przypadku tego, no, sytuacja jest podobna, tak? On stoi też za terenem, jednak w jego przypadku znajduje się pomiędzy dwoma elementami terenu, który zapewnia osłonę, czyli również ma zapewnioną osłonę.
Terenu. Mhm. Mhm, rozumiem. Omówmy teraz y, rodzaje terenu oraz y, bonus, jaki y, mamy z testu osłony. Przed, zacznijmy od tego, że przed każdą rozgrywką na, wspólnie z przeciwnikiem po rozstawieniu naszej makiety, gdzie będzie się toczyć nasza bitwa, musimy ustalić, co jest fortyfikacją, co jest ruiną, co będzie drutem kolczastym, jakimś krzaczkiem czy innym pierdółką. Jak gdy już ustalimy takie szczegóły, przysługują nam różnego rodzaju test osłony. W przypadku, jeśli to jest ruina i gdziekolwiek by się nie znalazł nasz model, będzie nam przysługiwać test osłon cztery plus. W przypadku krzewu będzie to krzewu, żywopłotu, drzewa, ten będzie to pięć plus. Drut kolczasty sześć plus, fortyfikacja trzy plus. Należy też pamiętać również, że wrogi oddział e, daje nam bonus osłony cztery plus. Jeśli nasz oddział...
Znaczy nie tylko wrogi, każdy oddział, który nam będzie zostawiał.
Dokładnie.
W tym przypadku opiszemy kolejną zasadę, jaką jest strzelanie z wewnątrz terenu. Oddział Space Marines miałby ochotę strzelić do tych orków. Teoretycznie wydawać by się mogło, że wszystko fajnie, oni są za osłoną, orkowie nie są za osłoną, powinni wszyscy bez problemu zginąć. Jednakże jest zasada, że jeżeli oddział, znaczy jeżeli model znajduje się wewnątrz terenu, który zapewnia mu osłonę, na więcej niż dwa cale, może zmierzmy, Jak widać, tu jest więcej niż dwa cale. To oddział, do którego strzela, ma zapewniony, zapewnioną osłonę wynikającą z tego terenu, ponieważ ten teren tak naprawdę jest tylko przedstawieniem wizualnym, a tak naprawdę uznaje się, że całość jest tak samo, tak samo, taką samą osłonę zapewnia, tak? Czyli nie ten murek, czyli każdy, nawet ten płaski teren zapewnia tą samą osłonę, co ten murek, czy tam co te skrzynki, które tu wewnątrz leżą, czy też barer, ym, beczułka. Czyli taki oddział ma utrudnione celowanie, ponieważ wszystko tutaj zasłania. Dlatego też w tej sytuacji, gdyby ten oddział chciał strzelić do tego oddziału, no to ten oddział może rzucić testy osłony z racji tego, że jest za, schowany za terenem, który zapewnia tę osłonę. Dlatego też taki oddział Marinesów powinien raczej ustawić się w tym przypadku w ten sposób. Temu odpadła broń. Może i podsuńmy dziadkę. I dopiero teraz strzelając, oni faktycznie mają zapewnioną osłonę, a ci nie. W tym przypadku zasumowaliśmy sytuację, w której orkowie strzelają do Marinesów, wykonali już testy trafienia, trafili ileś razy, następnie wykonali testy, e, czy zadali ranę. Okazało się, że zadaliby cztery rany. Jednakże widzicie, nie ma żadnego terenu osłony, więc teoretycznie nie mogą rzucić testu, znaczy praktycznie nie mogą rzucić testu wynikającego z ochrony terenu. Jednakże każda jednostka w, w Warhammerze czterdzieści tysięcy nosi swój pancerz. Lepszy bądź gorszy, niektórzy faktycznie nie noszą go w ogóle, czyli nawet nie mają na sześć plus e, save'a, ale każdy coś tam ma na sobie. W przypadku Marinesów pancerz jest o wartości trzech, w przypadku orków pancerz jest o wartości sześciu. Im niższa wartość, tym lepiej, ponieważ rzucając kostką w przypadku ochrony na trzy, trzy plus, bo to jest zawsze trzy plus, czyli trzy lub więcej sprawia, że jesteśmy uratowani i nie zadano nam rany, tak? Czyli jakikolwiek wynik rzutu kostką równy trzem lub więcej wiąże się z faktem, że ten marine został uratowany. Czyli jeżeli rzucimy w ten sposób, czwórka oznacza, że został uratowany, pancerz go ochronił. W przypadku orków, które mają wartość pancerza sześć, no to jedynie rzut tak naprawdę szóstką uratuje nam e, taką ranę i zniweluje ranę i by w tym momencie nie umarł. Ale jednak rzucenie szóstki jest mało, znacznie mniej prawdopodobne niż rzucenie od trzech w górę. Jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba pamiętać, czyli zdolności przebijania pancerza. W przypadku slugo, gnata or, orczego wartość przebicia pancerza wynosi sześć. Czyli przebije każdy pancerz o wartości sześć lub więcej, no nic się nie da, ale o wartości sześć. Um, Przez co nie będzie można uratować się z racji posiadanego pancerza. Czyli nie będzie można rzucić właśnie tego testu ochrony pancerza. W przypadku na przykład broni Marinesów, bolterów, zdolności przebijania pancerza wynosi pięć, czyli nie pomoże Ci pancerz o wysokości pięć plus, czyli ani piątki, ani szóstki nie pozwolą Ci się osłonić, czy nie będziesz mógł wykonać tego rzutu osłony. W tym przypadku, w tym naszym scenariuszu, orkowie strzelają do marinesów, czyli zdolności przebicia pancerza i gnatów wynoszą sześć, a tych pancerz wynosi trzy, czyli może wykonać rzut osłony i teraz musi wyrzucić trzy lub więcej, aby zniwelować ranę. W tym przypadku udało się, wszystkie wyniki są powyżej trójki i z trójką włącznie, czyli trzy lub więcej, czyli wszystkie rany, które by zadali orkowie podczas ostrzału tych marinesów, zostały zniwelowane. W przypadku gdybyśmy tu wy-, nam wyszło na przykład jedynka, no to jednej rany nie udało się uratować i jeden z marines po prostu by dostał ranę. Z racji, że mają po jednej, no to by umarł. W poprzednim przypadku omawialiśmy sytuację, gdy cały oddział marinesów, który dostał się pod ostrzał, składał się tylko i wyłącznie z modeli, które posiadają boltery. W tym przypadku mamy flamera, wyrzutnię rakiet i dwóch, e, dwa modele z bolterami. Każdy ten oddział dostał się pod jeszcze większy ostrzał niż poprzedni, ponieważ zostały mu zadane aż osiem zwykłych ran, które może, mogą obronić, e, za pomocą swojego pancerza, oraz jedna broń, która miała wartość pancerza równą lub niższą, że wartość przebicia pancerza równą lub niższą, e, ich pancerzowi, czyli tej rany nie da się obronić. Jest to rana automatyczna, której nie mają jak obronić. Dlatego też z racji faktu, że mam różne jednostki, muszę przydzielać rany po kolei, tak aby zapełniać dla każdego oddziału. Tak? Czyli nie mogę na przykład wszystkich ran przydzielić kolesiowi z flamerem. Muszę po kolei przydzielać rany każdą z-, każ-, każdemu modelowi. Czyli jedna rana dla flamera, jedna dla tego z bolterami, jedna dla tego z bolterami, jedna dla wyrzutni rakiet. Następnie kolejne rany i oraz automatyczną ranę, którą muszę przydzielić któremuś z nich. No w tym przypadku wydaje mi się, że możemy przydzielić ją tym grupie z bolterami. I teraz tak, tak jak przydzielamy, y, rany, które będziemy chcieli bronić poszczególnym modelom, tak, y, rzucamy je Dla, naraz dla wszystkich modeli danego typu, tak? Czyli w tym przypadku mamy dwa modele z bolterami. Czyli ich rzut wykonamy razem. Jedna oczywiście rana jest automatyczna, czyli nie musimy jej rzucać. Następnie drugi, o, tu jest na kancie, czyli przerzucimy. Następnie wykonałem drugi rzut, tak? Czyli jeden jest, save się udał. Następnie trzy rany weszły. Czyli do tego oddziału, do tych dwóch jednostek, e, mamy aż cztery nieobronione rany. Czyli, ale zginą nam tylko dwie osoby, tylko dwie, przepraszam, dwa modele, ponieważ tylko im były przydzielone te rany. Te jednostki mają już większą szansę na przeżycie, bo mają tylko dwie zwykłe rany do obronienia. No niestety w tym przypadku się nie udało, w tym przypadku się udało. Inflamer pozostał na polu bitwy. Gdyby to był oddział składający się z takich samych jednostek, czyli wszyscy mieliby boltery, musielibyśmy rzucić wszystkimi tymi kośćmi razem i jest w tym momencie duża szansa, że ran byłoby więcej niż, niż ta jednostka by wynosiła, czyli wszyscy by w tym przypadku zginęli. A teraz mamy żywego pana z Flamerem. Chciałbym wam teraz opisać właściwości, pokrótce, właściwości specjalne niektórych typów broni. Na przykład są bronie typu miotacze ognia, które przy strzale nie posługują się zwy-, zwykłą kostką, czyli nie ma rzutu tą kostką, czy został trafiony od, mm, jakiś cel, tylko używamy tak zwanego template'a. Jest to wzornik dla miotacza ognia i wszystkie znajdujące się pod takim wzornikiem jednostki są automatycznie trafiane. Czyli jeżeli będę miał tutaj oddział orków, załóżmy, to jeżeli przyłożę do nich tak flamer, to nawet częściowo objęte podstawki modeli, e, są automatycznie trafiane, czyli pozostaje mi tylko wykonać rzut, e, na zranienie. Następnie są bronie obszarowe, do których wykorzystujemy mały wzornik wybuchu, taki jak ten, który musimy umieścić nad, e, ten, tą dziurkę środkową nad, e, którymś z modeli, e, które chcemy trafić. Nie możemy ustawić na przykład w tym miejscu, nie może być pusta przestrzeń pod spodem. I to, które jednostki znajdują się pod spodem, te jednostki o, <laughs> będą trafione. Aczkolwiek w tym przypadku jednak musimy wykonać rzut kością, który powie nam, czy trafienie z tej broni obszarowej było, zakończyło się sukcesem, czy też nie. Do tego potrzebna jest tak zwana skaterka, czyli kość, która mówi nam o znoszeniu. W zależności gdzie wypadnie taka strzałka, w tą stronę zniesie nam strzał, bądź też bezpośrednio bullseye, celownik, to świadczy o tym, że taki trafienie do, jest dokładnie w tym miejscu, gdzie przyłożyliśmy. Czyli przykładamy wzornik wybuchu Następnie rzucamy. W tym przypadku jest bullseye, czyli trafienie bezpośrednie. Wszystkie trzy znalazły się pod spodem, czyli już wy-, zostaje nam wykonać rzut na zranienie. Trafienie jest tych wszystkich trzech jednostek. Z kolei jeżeli wypadłaby taka wartość, załóżmy, czyli jest strzałka, czyli w tą stronę będzie znoszenie o tyle cali. Tylko tą wartość, od tej wartości odejmujemy zdolności strzeleckie naszego strzelca. W tym przypadku cztery, czyli od siedmiu odejmujemy cztery, czyli o trzy cale zniesie nam ten strzał w tą stronę. Czyli mierzymy od tego punktu, który tam założyliśmy. Trzy cale. No i w tym przypadku żaden z obiektów, żaden z modeli nie znajduje się pod tym. Czyli mamy pudło. Nie, nie uzyskaliśmy trafienia. E, następną specjalną właściwością, e, broni jest coś takiego jak przygwożdżenie. Czyli jeżeli jakakolwiek broń posiada specjalną właściwość przygwożdżenia, to jednostki znajdujące się pod jej wpływem muszą wykonać, e, rzut na przywództwo. Jeżeli ten zakończy się niepowodzeniem, traktowane są tak jakby padły w tej turze, co, co o-, omówimy później. E, następną właściwością specjalną broni jest tak zwane przegrzanie, czyli na przykład plazma w przypadku tego Marinesa. Jeżeli podczas strzelania wyjdzie nam na kości jeden, piękny, <laughs> to broń uległa przegrzaniu i zadaje ranę właścicielowi tej broni. E, następnie bronie sprzężone, czyli tak zwane twin linked. Jeżeli mamy broń sprzężoną, to możemy przy wykonaniu rzutu, jeżeli okaże się, że na przykład nie trafiamy, możemy jeszcze raz przerzucić kością i na przykład uzyskać lepszy wynik. W tym momencie ten drugi wynik traktujemy jako ten właściwy. Są jeszcze bronie rozrywające, czyli posiadające rending, tak zwaną właściwość. Te bronie przy, e, trafieniu, na, znaczy przy zadawaniu ran, jeżeli wypadnie szóstka, e, na przykład próbując przebić pancerz czołgu, wtedy możemy rzucić jeszcze raz kością, tyle że ona będzie miała wartość trzy, tak maksymalnie. Czyli jeden i dwa oznacza tak naprawdę jeden, trzy i cztery oznacza dwa i pięć i sześć oznacza trzy. Czyli nie rzucamy kością sześciościenną, tylko trzyścienną, której nie mamy, czyli po prostu dzielimy, ym, wynik. Czyli możemy dodatkowo kością rzucić, w tym przypadku trójkę, czyli tak naprawdę doda-, dodajemy jeszcze wartość dwóch. E, następnie bronie snajperskie, które zawsze ranią przy wyrzuceniu cztery plus, oraz bronie zaporowe, czyli na przykład jak w przypadku tego Whirlwinda, e, nie musi widzieć celu, e, strzelając do niego, tak? Czyli pocisk leci parab-, e, parabolą, I może dosięgnąć celu nawet jeżeli strzelający go nie widzi, tyle że w tym przypadku rzucając taką kością nie odejmujemy zdolności strzeleckich przy trafieniu pojazdu, który strzela, czy tam kogoś, kto, kto ma właściwość tego typu. Czyli bierzemy pod uwagę całą wartość. Czyli na przykład jeżeli by zniosło nam, no to o pełną dziesięć cali w jakąś tam stronę. Następnie jedną ze specyficznych broni jest broń termiczna, czyli na przykład meltagany, które przy połowie swojego zasięgu, e, zadają przy prze-, przy przebiciu pancerza dodatkową kość na, e, wartość przebicia pancerza. I oczywiście jeszcze lance, dla których klasa pancerza powyżej dwunastu zawsze jest traktowana jak dwanaście, czyli nieważne, nie są jej straszne duże pojazdy, które mają silny pancerz, ponieważ łatwo je mogą przebić. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. forty K universe kropka p l.